Znowu wrócisz późno dzisiaj? Katarzyna nie podniosła wzroku z nad filiżanki kawy. Kuchnia w krakowskim mieszkaniu była cicha, słychać było tylko odległy dźwięk deszczu uderzającego o stare okno. Był listopad, a szare światło poranka ledwo przenikało przez cienkie zasłony. Prawdopodobnie, odpowiedziała, poprawiając włosy za uchem. Piotr wyznaczył spotkanie na 7:00 wieczorem. Jan poczuł, jak coś ściska mu się w piersi na dźwięk tego imienia. Piotr Zieliński, jej szef. W ciągu ostatnich 3 miesięcy to imię pojawiało się częściej niż jego własne w ich rozmowach. Mieszał cukier w kawie, obserwując jej mechaniczne ruchy, sięganie po torebkę, sprawdzanie telefonu, zakładanie szarego płaszcza, który jej podarował. Katarzyno, zawołał i po raz pierwszy od tygodni spojrzała na niego bezpośrednio. Było coś innego w tych brązowych oczach. Dystans, którego wcześniej nie było. Co? Nic. Tylko uważaj na deszcz. Skinęła głową i wyszła. Drzwi zamknęły się cichym kliknięciem, które odbiło się echem w pustym mieszkaniu. Jan został sam w kuchni, trzymając filiżankę zimnej kawy, wiedząc, że coś istotnego między nimi już zostało złamane, nawet jeśli jeszcze nie wiedział dokładnie kiedy. Jan Kowalski miał 32 lata i przez całe życie był dokładnie tym, czego od niego oczekiwano. Posłuszny syn, oddany pracownik, zaangażowany narzeczony. Pracował jako księgowy w firmie logistycznej, wstawał o 6 rano każdego dnia, płacił rachunki na czas i nigdy nie kwestionował niezapisanych zasad rządzących jego egzystencją. Lojalność była słowem definiującym jego życie. Lojalność wobec rodziny, pracy, podjętych zobowiązań. Poznał Katarzynę Nowak 3 lata wcześniej, na weselu kuzynów. Była asystentką administracyjną w firmie budowlanej. Miała wyraziste brązowe oczy i nieśmiały uśmiech, który rozbrajał go przy pierwszej rozmowie. Zaczęli się spotykać powoli, jak to było w zwyczaju. Dyskretne kolacje, spacery po plantach, wizyty u rodzin w weekendy. Po 1,5 roku oświadczył się jej podczas wyjazdu do Zakopanego. Powiedziała tak ze łzami w oczach, a Jan poczuł, że w końcu jego życie było kompletne. Ślub był wyznaczony na maj następnego roku. Już zarezerwowali salę, wybrali menu, wysłali zaproszenia. Matka Jana już kupiła sukienkę na ceremonię. Wszystko przebiegało zgodnie z oczekiwanym scenariuszem.
Ale w ostatnich miesiącach coś się zmieniło. Katarzyna zaczęła więcej pracować, znacznie więcej. Spotkania trwające do późna, weekendy zajęte pilnymi projektami, telefony, na które odpowiadała w innym pokoju. Jan próbował być wyrozumiały. W końcu niedawno awansowała na stanowisko bliżej zarządu, pracując bezpośrednio z Piotrem Zielińskim, dyrektorem operacyjnym. To naturalne, że wymagało więcej poświęcenia, ale było coś więcej. Coś, co Jan dostrzegał w małych szczegółach składających się na ich codzienność. Sposób, w jaki odwracała wzrok, gdy próbował ją pocałować. Sposób, w jaki kompulsywnie sprawdzała telefon, zawsze odwracając ekran w dół, gdy się zbliżał. Długie milczenia podczas kolacji, gdy wcześniej rozmawiali o wszystkim. Jej nieobecność, nawet gdy była fizycznie obecna w tym samym pomieszczeniu. Jan próbował przekonać sam siebie, że jest paranoiczny. W końcu jakie miał konkretne dowody? Żadne. Tylko nieprzyjemne uczucie, które rosło z każdym dniem, ciężar w żołądku, który nie pozwalał mu dobrze spać. Obserwował Katarzynę rano, gdy szykowała się do pracy z troską, której wcześniej nie miała. Bardziej wymyślny makijaż, nowe ubrania, których nie pamiętał, inny zapach perfum. Gdy pytał o to, odpowiadała z irytacją. Jak mam się ubierać? Jestem teraz profesjonalistką, Jan. Muszę dobrze się prezentować. A on milkł, zawstydzony, że w ogóle zapytał, czując się mały i kontrolujący. Tygodnie mijały w ten sposób, w cyklu wątpliwości i zaprzeczenia. Jan wstawał, szedł do pracy, wracał do pustego mieszkania, czekał, aż Katarzyna wróci późno, próbował rozmawiać i otrzymywał jednosylabiczne odpowiedzi. Zawsze była zbyt zmęczona na wszystko. Zbyt zmęczona, żeby planować ślub, zbyt zmęczona, żeby odwiedzać rodziny, zbyt zmęczona na intymność. Nie rozumiesz presji, z którą mam do czynienia, mówiła, odwracając się plecami w łóżku. Czy zawsze musi chodzić o to, czego ty chcesz? A Jan czuł się samolubny, że chce uwagi własnej narzeczonej. To było deszczowego czwartku w grudniu, gdy prawda zaczęła pękać powierzchnię zaprzeczenia, którą Jan zbudował. Wyszedł wcześniej z pracy z powodu silnego bólu głowy i wrócił do domu o 4:00 po południu. Mieszkanie było puste, jak się spodziewał. Katarzyna miała wrócić dopiero wieczorem. Jan zaparzyć herbatę i usiadł na kanapie, próbując się zrelaksować. Telefon Katarzyny leżał na stoliku. Zapomniała go. To urządzenie, które traktowała jak przedłużenie własnego ciała, zawsze przyklejone do ręki, leżało tam, porzucone.
Najpierw Jan tylko na niego patrzył. Potem wziął go. Ekran był odblokowany. Znał hasło. Nigdy wcześniej go przed nim nie ukrywała, ale nigdy nie czuł potrzeby sprawdzania. Zaufanie było podstawą wszystkiego, prawda? Ale teraz, z telefonem w rękach, Jan zawahał się. Część niego chciała położyć go z powrotem na stole i udawać, że nic się nie stało. Inna część, ta część, która nie spała dobrze od miesięcy, musiała wiedzieć. Otworzył wiadomości. Imię Piotra Zielińskiego było na szczycie listy. Jan kliknął. To, co zobaczył w ciągu następnych godzin, całkowicie zniszczyło życie, które znał. To nie były tylko wiadomości służbowe. To były intymne rozmowy, wyznania, plany, zdjęcia, które Katarzyna wysłała Piotrowi, zdjęcia jej w bieliźnie, której Jan nigdy nie widział, zrobione w łazience biura. Jej wiadomości mówiące, że za nim tęskni, że poprzednia noc była niesamowita, że nie wytrzyma już dłużej udawania w domu. Wiadomości Piotra nazywającego ją moją, mówiącego, że wkrótce znajdą sposób, żeby być razem naprawdę, że to tylko kwestia czasu, aż zerwie z nudnym księgowym. Jan przeczytał wszystko, każde słowo, każdą wiadomość, tygodnie rozmów, miesiące właściwie, sięgało sierpnia. 4 miesiące zdrady. 4 miesiące, w których jej wierzył, planował przyszłość, bronił ją, gdy własna matka insynuowała, że Katarzyna jest inna. Usiadł na podłodze salonu, wciąż trzymając telefon i nie mógł płakać. Był całkowicie zdrętwiały, jakby jego mózg odmawiał przetworzenia informacji. Jakby pozostając wystarczająco nieruchomym, rzeczywistość mogła się zreorganizować i znowu nabrać sensu. Gdy Katarzyna wróciła do domu o 9:00 wieczorem, zastała Jana siedzącego na kanapie, jej telefon na stoliku. Zatrzymała się w drzwiach i po wyrazie jej twarzy wiedziała natychmiast. Jan, jak długo? Zapytał. Głos wyszedł dziwnie spokojnie. Katarzyna zamknęła oczy, nie zaprzeczyła, nie udawała. Po prostu stała tam, w drzwiach, wciąż w płaszczu, kapiąc wodą z deszczu na drewnianą podłogę. Od sierpnia, powiedziała w końcu. Nie planowałam tego. To się stało. To się stało, powtórzył Jan słowo brzmiące pusto, jakby to był wypadek, jak potknięcie się na ulicy. To nie tak działa i wiesz o tym, powiedziała Katarzyna. Jej głos zaczynał być defensywny. Sprawy między nami się skomplikowały. Zawsze byłeś nieobecny.
Zawsze zmęczony, zawsze narzekający na pracę. A Piotr, on mnie widział, doceniał mnie. Jan spojrzał na nią, naprawdę spojrzał i zobaczył obcą osobę przed sobą. Nie mógł rozpoznać kobiety, której się oświadczył. Ja byłem nieobecny? Zapytał, nie dowierzając. Pracowałem, wracałem do domu, próbowałem z tobą rozmawiać. To ty zawsze byłaś zbyt zajęta, zawsze ze spotkaniami, zawsze z nim, dokończyła Katarzyna. Tak, bo z nim czułam się żywa, z tobą tylko istniałam. Słowa były jak noże. Jan poczuł każde z nich, ale wciąż nie mógł zareagować emocjonalnie. Był w szoku. Ślub, powiedział. Mieliśmy wziąć ślub w maju. Wiem. Katarzyna usiadła w fotelu, w końcu zdejmując płaszcz. Wyglądała na wyczerpaną. Nie wiedziałam, jak ci powiedzieć. Próbowałam kilka razy zerwać z Piotrem, ale nie mogłaś, dokończył Jan. Bo go kochasz. Katarzyna nie odpowiedziała, a cisza była wystarczającą odpowiedzią. Jan spędził tamtą noc u siostry Magdaleny. Opowiedział jej wszystko, oczekując wsparcia, zrozumienia, wspólnego oburzenia. Zamiast tego spotkał się z osądem. Jesteś pewien, że nie przesadzasz? Zapytała Magdalena, nalewając herbatę w małej kuchni swojego mieszkania. Czasami ludzie rozmawiają w sposób niestosowny, ale to niekoniecznie oznacza faktyczną zdradę. Jan spojrzał na siostrę, nie wierząc w to, co słyszy. Magdo, przeczytałem wiadomości, widziałem zdjęcia, są razem od miesięcy. Jak to nie jest zdrada? To, co mówię, kontynuowała Magdalena, ostrożnie dobierając słowa, to, że może powinieneś pomyśleć o tym, co do tego doprowadziło. Katarzyna jest dobrą kobietą. Jeśli szukała uwagi gdzie indziej, może dlatego, że ty nie dawałeś jej tego, czego potrzebowała. Jan poczuł, jak ziemia znowu znika spod jego stóp. To było jak w alternatywnym wszechświecie, gdzie on był złoczyńcą własnej historii. Mówisz, że to moja wina? Nie mówię, że to wina. Mówię, że związki są skomplikowane. I wiesz, jaki jesteś, Jan. Zawsze skupiony na pracy, zawsze zmartwiony pieniędzmi, zawsze... Zawsze co? Wierny, zaangażowany, obecny? Magdalena westchnęła, jakby był trudny. Słuchaj, wszystko, co mówię, to, że może powinieneś z nią porozmawiać, spróbować zrozumieć, zabiegać o nią. Jesteście zaręczeni, weźmiecie ślub. To tylko kryzys. Wszystkie pary przez to przechodzą. Jan wyszedł z domu siostry, czując się bardziej samotny niż kiedykolwiek. W kolejnych dniach próbował rozmawiać z przyjaciółmi, z matką. Reakcje były podobne.
Dyskomfort, zażenowanie i ostatecznie jakaś wersja tej samej rady. Nie rób dramatu, spróbuj zrozumieć jej stronę. Małżeństwa wymagają pracy, zachowujesz się neurotycznie. Neurotycznie. Słowo, które zaczęło go prześladować. Gdy w końcu skonfrontował się z Piotrem Zielińskim, pojawiając się w biurze firmy budowlanej w zimne grudniowe popołudnie, nie spotkał się ze zawstydzonym czy przepraszającym mężczyzną, ale z kimś zirytowanym niedogodnością. Słuchaj, rozumiem, że jesteś zdenerwowany, powiedział Piotr, nawet nie wstając ze swojego drogiego skórzanego fotela w biurze. Ale to jest między tobą a Katarzyną. Jest dorosłą kobietą. Dokonała swoich wyborów. Wiedziałeś, że była zaręczona, że mieliśmy wziąć ślub. Piotr wzruszył ramionami, wyraz znudzenia na jego gładko ogolonej twarzy. I co? Nie była szczęśliwa. Zaoferowałem coś lepszego. Tak działa świat, kolego. Silni przetrwają, słabi. Zrobił niejasny gest w kierunku Jana. Zostają w tyle. Jan zacisnął pięści, ale nie zareagował. Nie był człowiekiem przemocy, nigdy nim nie był. I w jakiś sposób to wydawało się bardziej słabością niż cnotą w tym momencie. Będziesz żałował, powiedział Jan drżącym głosem. Piotr się roześmiał, naprawdę się roześmiał. Och, co zrobisz? Uderzysz mnie? Pozwiesz? Proszę, nie masz nic, żadnego dowodu na coś nielegalnego. A nawet gdybyś miał, jak myślisz, komu ludzie uwierzą? Mnie, odnoszącemu sukcesy dyrektorowi szanowanej firmy, czy tobie, neurotycznemu księgowemu, który nie potrafi utrzymać zainteresowania narzeczonej? Wtedy Jan zrozumiał. Zrozumiał, że w tej walce nigdy nie będzie miał racji po swojej stronie, bo racja nie miała znaczenia. Liczyła się władza, wpływy, narracja, a Piotr miał wszystkie trzy. Jan wrócił do mieszkania, które wciąż dzielił z Katarzyną. Przeniosła się do hotelu, mówiąc, że potrzebuje przestrzeni do myślenia. I po raz pierwszy od tygodni płakał. Płakał nad utratą związku, upokorzeniem, poczuciem bezsilności, ale bardziej niż to płakał nad świadomością, że świat, w który wierzył, świat, gdzie uczciwość, zaangażowanie i lojalność coś znaczyły, był iluzją. W ciągu następnych tygodni Jan był pochłonięty spiralą obsesyjnych myśli.
Mentalnie przeglądał każdą chwilę ostatnich miesięcy, szukając znaków, które przeoczył, obwiniając się, że nie zauważył wcześniej, wyobrażając sobie alternatywne scenariusze, w których działał inaczej. I im więcej myślał, tym więcej czuł złości. Nie tylko na Katarzynę i Piotra, ale na wszystkich, którzy bagatelizowali jego ból, przekształcili jego uzasadnioną zdradę w neurozę. Uczynili go problemem w jego własnej historii cierpienia. Pewnej styczniowej nocy, pijąc wódkę sam w pustym mieszkaniu, Jan podjął decyzję. Jeśli nikt nie będzie traktował jego bólu poważnie, jeśli wszyscy będą chronić winnych i obwiniać ofiarę, to sprawi, że wszyscy zobaczą. Sprawi, że wszyscy zrozumieją, kim naprawdę są Piotr i Katarzyna. Wciąż miał dostęp do wiadomości. Zrobił zrzuty ekranu wszystkiego, zanim zwrócił telefon. Miał zdjęcia, rozmowy, dowody zdrady i przypadkowego okrucieństwa, z jakim oboje traktowali jego uczucia. Jan stworzył anonimowy e-mail i wysłał wszystko. Wysłał do żony Piotra. Tak, mężczyzna był żonaty, coś, czego Jan dowiedział się później. Wysłał do wspólników firmy budowlanej. Wysłał do współpracowników, do rodzin obojga, do wspólnych znajomych. Nie napisał żadnej dramatycznej wiadomości. Po prostu załączył zrzuty ekranu i umieścił jako temat Prawda o Piotrze Zielińskim i Katarzynie Nowak. W kolejnych dniach wybuchł skandal. Żona Piotra natychmiast zażądała rozwodu. Wspólnicy firmy budowlanej, zaniepokojeni reputacją firmy i możliwymi implikacjami prawnymi związku między przełożonym a podwładną, otworzyli wewnętrzne śledztwo. Katarzyna została przeniesiona do innego działu. Piotr został czasowo zawieszony, podczas gdy sprawa była analizowana. Rodziny były w szoku, przyjaciele oburzeni. Nagle Jan nie był już neurotykiem, był ofiarą. Te same osoby, które bagatelizowały jego ból, teraz wyrażały oburzenie w jego imieniu. Ale Jan nie czuł zwycięstwa. Czuł tylko pustkę. Katarzyna zadzwoniła do niego tydzień później. Płakała. Jak mogłeś to zrobić? Zapytała łamiącym się głosem. Zniszczyłeś moją karierę, moją reputację. Moja rodzina już ze mną nie rozmawia. Ja? Powiedział Jan zmęczonym głosem. Nie zrobiłem nic poza pokazaniem prawdy, czegoś, czego ty nie byłaś w stanie zrobić przez miesiące. Jesteś okrutny, powiedziała. Myślałam, że cię znam, ale jesteś po prostu okrutny.
Jan rozłączył się. Piotr również próbował skontaktować, ale nie po to, żeby przeprosić. Wysyłał groźby, mówiąc o pozwie za zniesławienie, za naruszenie prywatności, ale obaj wiedzieli, że nie ma podstaw prawnych. Wiadomości były prawdziwe, zdrada była prawdziwa, a teraz wszyscy wiedzieli. Kolejne miesiące były dziwne. Jan wrócił do rutyny. Praca, dom, praca, dom, ale było to jak poruszanie się przez mgłę. Zdobył wsparcie, którego zawsze chciał, ale odkrył, że nic to nie znaczy. Ludzie, którzy wcześniej osądzali, teraz traktowali go ze współczuciem, a to w jakiś sposób było gorsze. Jego matka odwiedzała go stale, przynosząc jedzenie, próbując go pocieszyć. Magdalena przeprosiła, mówiąc, że nie rozumiała powagi sytuacji. Przyjaciele zapraszali go na wyjścia, próbowali przedstawić go innym kobietom. Ale Jan nie chciał niczego z tego. Nie chciał zemsty, nie chciał współczucia, nie chciał zaczynać od nowa. Chciał tylko zrozumieć, jak tam dotarł. Pewnego marcowego popołudnia, spacerując sam po ulicach Krakowa, Jan w końcu zrozumiał. Przeszedł obok rynku głównego, gdzie poprosił Katarzynę o związek, obok kawiarni, gdzie pijali gorącą czekoladę w niedzielę, obok kościoła, gdzie mieli wziąć ślub. I zdał sobie sprawę, że za nią nie tęskni, nie za prawdziwą Katarzyną, kobietą, która go zdradziła, a potem obwiniła za własną zdradę. Tęsknił za jej ideą, za iluzją, że zbudował coś solidnego, że miał zaplanowane życie, że wiedział, kim jest i dokąd zmierza. Zdrada nie zniszczyła ich związku, tylko ujawniła, że nigdy naprawdę nie istniał, nie w sposób, w który wierzył. Jan zatrzymał się przed Bazyliką Mariacką, obserwując turystów robiących zdjęcia, pary spacerujące za ręce, życie toczące się wokół niego jak zawsze. I po raz pierwszy od miesięcy poczuł coś poza bólem i złością. Poczuł akceptację. Akceptację, że niektórzy ludzie będą zdradzać, że nie zawsze będzie sprawiedliwość, że lojalność, którą tak cenił, nie była gwarantowaną walutą wymiany. Mógł ją oferować, nie otrzymując nic w zamian, że świat nie był sprawiedliwy i że nikt go nie uratuje oprócz niego samego. Jan nie próbował dowiedzieć się, co stało się z Katarzyną i Piotrem później. Słyszał plotki, że się rozstali, że przeprowadziła się do Warszawy, że został zdegradowany w firmie, ale nie zależało mu na potwierdzeniu. Nie robiło to różnicy. Oficjalnie odwołał ślub.
Sprzedał mieszkanie, wziął pieniądze i miesiąc urlopu z pracy. Podróżował sam po Polsce, odwiedzając małe miasta, zatrzymując się w prostych pensjonatach, rozmawiając z nieznajomymi, którzy nie znali jego historii. I powoli, bardzo powoli zaczął rozpoznawać siebie na nowo. Nie był już Janem, który ślepo wierzył ludziom, nie był już mężczyzną, który stawiał lojalność ponad wszystko, nawet gdy nie była odwzajemniana. Nie był już zaangażowanym narzeczonym planującym przyszłość, która nigdy nie nadejdzie. Był po prostu Janem, 30-letnim mężczyzną, który został zdradzony, upokorzony, osądzony i który przetrwał to wszystko. Który nauczył się, że najgorsza zdrada nie była zdradą Katarzyny czy Piotra, ale jego własną, pozostawanie w sytuacji, która go umniejszała, akceptowanie okruchów uczucia, przekonywanie się, że był paranoidalny, gdy jego instynkty krzyczały prawdę. W maju, w dzień, w którym miał wziąć ślub, Jan był w Gdańsku, siedząc na ławce naprzeciwko Morza Bałtyckiego. Niebo było szare, wiatr zimny, fale uderzające o kamienie. I było mu dobrze. To nie było szczęście. Jeszcze nie. Może nigdy nie będzie tym rodzajem szczęścia, które wyobrażał sobie wcześniej, ale był to spokój. Była to wolność od bycia uwięzionym w iluzji. Była to siła wyboru siebie, w końcu po tak długim czasie wybierania wszystkich innych. Jan spojrzał na horyzont i pozwolił sobie wyobrazić inną przyszłość. Nie przyszłość ze ślubem, własnym domem i życiem, które zaplanował, ale przyszłość, w której nie porzuci siebie znowu, gdzie będzie potrafił rozpoznać, kiedy coś jest nie tak, gdzie będzie miał odwagę odejść, zanim zostanie zniszczony. I po raz pierwszy od listopada, od tego ranka w kuchni, gdy zapytał, czy wróci późno i poczuł, że coś jest złamane, Jan się uśmiechnął. Bo zrozumiał, że największa zdrada, jakiej możemy doświadczyć, nie jest zdradą kogoś, kto nas opuszcza. To nasza własna, gdy pozostajemy w miejscach, gdzie nasza obecność nie jest już pożądana, gdzie nasza miłość nie jest już ceniona, gdzie nasza prawda nie ma znaczenia. Jan Kowalski stracił narzeczoną, zaplanowaną przyszłość, iluzję bezpieczeństwa, ale znalazł coś cenniejszego – siebie. A ty? Czy kiedykolwiek byłeś w sytuacji, w której musiałeś wybrać między utrzymaniem wygodnej iluzji a zmierzeniem się z bolesną prawdą? Jak zareagowałeś? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach.